CQRS? Znowu? Znowu pisać aplikację od zera? Ale tym razem tylko przy użyciu C Sharpa, .NETA oraz minimalnych aplikacji w ASP.NET Core. Więc co? Jedziemy! Jeżeli śledzisz moje materiały na YouTubie, to wiesz, że to nie jest mój pierwszy filmik na temat CQRS-ów i za każdym razem, gdy tworzę taką aplikację od zera, to korzystam sobie z paczki MediatR. Więc teraz rodzi się pytanie, jak zrobić to bez tej paczki, tylko korzystając z C Sharpa i bez żadnych jakichś dziwnych udziwnień, jak na przykład refleksji. I pewien człowiek zmierzył się już z tym problemem i tym człowiekiem jest Oskar Dudycz. On zrobił w ubiegłym roku aż dwie prelekcje na ten temat, na wrocławskiej grupie .NET oraz na For Developers, wiem, bo go śledziłem. I w tym roku, 15 grudnia, zrobił właśnie wpis na blogu na temat tego samego, więc co tu dużo mówić, bardzo mnie wyręczył, zwłaszcza że sam miałem problem, jak właśnie dokonać tej rejestracji poleceń i query i tutaj umieścił na swoim blogu dokładny przykład, jak to zrobić i nie powiem, zapożyczyłem troszeczkę jego kodu. Warto go śledzić, jest to bardzo sympatyczny człowiek, nawet jest mu bardzo smutno, że właśnie ten wpis na temat CQRS-u jest najbardziej popularny, mimo że na swoim blogu ma bardzo dużo materiałów na temat event sourcingu, więc warto go śledzić, warto go obserwować i zapisać się na jego newsletter. Więc korzystając z jego pomocy, napiszmy aplikację CQRS. Jeżeli chodzi o problem biznesowy, z którym się mierzymy, chcemy stworzyć aplikację RESTową, która nam umożliwi dodanie nowego wpisu do naszego bloga oraz da możliwość nam odczytu wszystkich wpisów, jakie już mamy na naszym blogu. Podobny problem rozwiązaliśmy w tamtym filmiku, ale w tamtym filmiku skorzystaliśmy z MediatR, więc teraz użyjmy tylko C Sharpa bez żadnych udziwnień. Jak widzisz, ten cały projekt jest zrobiony w stylu Clean Architecture. Mam tutaj warstwę domain i w tej warstwie mam definicję mojego wpisu, a każdy wpis ma także swoją kategorię. Mam tutaj także warstwę Application Core i jak widzisz, tutaj mam definicję właśnie CQRS, naszych poleceń, polecenia dodania naszego wpisu bloga oraz query, która nam czyta wszystkie istniejące wpisy zapewne z jakiegoś źródła danych. A tutaj mam contract interfaces, która nas informuje, jak powinno wyglądać nasze repozytorium. Jak się domyślasz, w tym repozytorium zapewne jest metoda, która nam czyta wszystkie nam wpisy z naszego bloga oraz nam doda nowy wpis. A w warstwie infrastructure możemy zobaczyć, że tak naprawdę nie operujemy na żadnej bazie danych, tylko na klasach statycznych, gdzie jest po prostu lista tych wpisów, tych kategorii i tak będziemy właśnie odczytywać te dane oraz je dodawać, żeby to wszystko było proste i oczywiste. A nasze REST API jest napisane w stylu .NETA 6.0 i oczywiście aplikacja minimalna. Jak widzisz, cała logika CQRS nie znajduje się tutaj, dlatego tutaj nie ma żadnych dodatkowych klas. Tak naprawdę nas najbardziej interesuje oczywiście, jak to wszystko jest skonfigurowane, a to się znajduje w tym projekcie, więc zobaczmy, jak to działa. Główna filozofia CQRS polega na tym, żeby w naszej aplikacji wydzielić takie dwie rury. Rura query, czyli zapytań, po prostu będzie nam zwracała dane, ale niczego nie będzie modyfikowała. Jeżeli będzie coś modyfikowała, to tak naprawdę to nie jest query, to nie jest zapytanie. A druga rura poleceń będzie już modyfikowała dane, na przykład będzie dodawała nasz nowy wpis, albo będzie uruchamiała cały nowy proces biznesowy. I taki mamy podział. Query, które po prostu nam zwraca dane, ale niczego nie modyfikuje, i polecenia, które coś już modyfikują, ale Właśnie, czy polecenia powinny coś nam zwracać? No główna filozofia CQRS mówi, że polecenia niczego nie zwracają, ale to jest do dyskusji. Ja często łamię tą zasadę, ponieważ ja lubię, jak polecenia mi zwracają no walidację, bo być może przesłać złe dane, no to warto zwrócić informację do użytkownika, że no wysłał złe dane, czy to walidacji. Wtedy polecenia coś zwracają rzeczywiście. Ale w tym przykładzie polecenia niczego nam nie będą zwracać, będziemy się trzymać tej filozofii CQRS, czyli mamy tak, query, które tylko nam zwraca jakieś zapytanie, czego nie modyfikuje, no i polecenia, które coś modyfikują, ale niczego nam nie zwracają. Teraz jak to wszystko wydzielić, takie dwie rury w naszym REST API? Otóż trzeba mieć jakieś handlery i można to użyć przy pomocy interfejsów. No, potrzebne są nam interfejsy, ponieważ nie można wykonać funkcji bez żadnej jakiejś klasy w C Sharpie. I teraz pytanie, czy mamy tutaj potrzebny value task, a w ogóle co to jest ten value task? Otóż value task jest to taka skrócona wersja, bardziej uszczuplona wersja taska, bo task jest troszeczkę bardzo gruby, on ma tam mnóstwo jakichś metod, których się nie korzysta, więc dlaczego nie pójść i nie iść w przyszłość i po prostu korzystać z value tasków w tym przykładzie? Ok, ale teraz pytanie, po co w ogóle nam te value taski? Nie możemy po prostu użyć tutaj jakichś typów generycznych, co nie, i tutaj bez żadnych jeszcze dodatkowych opakowań. Otóż możemy założyć, że ten handler będzie wykonywał jakieś operacje asynchroniczne, a nawet jeżeli nie będzie ich robił, to spokojnie C# sobie także z tym poradzi. Więc dobra, więc to zakomentujmy. Wiemy, że musimy tutaj mieć value taski, żeby być może wewnątrz handlera będzie jakaś operacja asynchroniczna, ok. I jak widzisz, tutaj cała magia się dzieje no, w typach generycznych. Wiemy, że nasz query handler będzie dla jakiegoś tutaj typu generycznego, który będzie naszym query, będzie to zapewne jakaś osobna klasa oraz będzie tutaj na coś zwracała, na przykład listę wpisów. Jak widzisz, tutaj value task zwróci nam listę wpisów, ok, dla jakiegoś zapytania i przy okazji tutaj wysyłamy sobie jakiś konkretny token. I analogicznie możemy zobaczyć, że działa nam tutaj polecenie. Polecenie, czyli ten interfejs. Jak już tutaj zakomentowałem, jak tutaj w wersji, jak widzisz, nieasynchroniczny byłby tylko typ void, no po poleceniu, jak Ci mówiłem wcześniej, niczego mają nam nie zwracać. Więc tutaj po prostu zwracamy sobie value taska, ale widzisz, nie podajemy żadnych danych, no bo niczego nie zwracamy. Tutaj nasz handler przyjmuje konkretne polecenie oraz oczywiście ten token, który może nam wycofać jakieś operacje asynchroniczne, jeżeli wewnątrz tego handlera by się taka operacja działa. Pora na najtrudniejszą część naszego kodu, czyli rejestracja naszych zapytań, query oraz poleceń komendów. Jak to wygląda? Otóż jak widzisz, mam tutaj metodę statyczną, która do mojej kolekcji serwisów w ASP.NET Core mi zarejestruje konkretny query handler dla konkretnego tutaj mi zapytania. Jak to działa? Otóż, jak widzisz, moja metoda tutaj pomocnicza będzie przyjmowała jakąś konkretną klasę, która będzie reprezentowała mi konkretne query, zapytanie dla konkretnego rezultatu, przykładowo listę wpisów i tutaj muszę jeszcze podać no, konkretny handler, który mi obsłuży mi te zapytanie. Więc w rejestracji tutaj mówię, że i dla tego interfejsu, który tutaj jest dla konkretnego tutaj mojego zapytania query i dla konkretnego rezultatu, czy na przykład listy wpisów, jest taki handler. A co to jest to drugie? A to jest taka delegata pomocnicza, która nazywa się QueryHandler. Ona mi tutaj zwróci jakiś rezultat. Jest ona dla specyficznego query i dla specyficznego rezultatu. Ona jest wskaźnikiem do jakiejś metody, która przyjmuje mi tutaj moje zapytanie oraz token, który będę mógł wycofać, jeżeli to będzie jakaś operacja synchroniczna. OK. I potem mogę ją także zarejestrować. I ta delegata będzie wskaźnikiem tak naprawdę do handlera, który został zarejestrowany tutaj wcześniej i do metody handle w nim. Także po prostu mogę to na dwa sposoby zrobić, że mogę albo tutaj sobie pobrać konkretny handler na podstawie tutaj zapytania i rezultatu konkretnego, albo mogę tutaj przy pomocy delegaty tutaj podać sobie konkretne query, wyciągnąć potem wskaźnik do tej metody handle, więc mogę ten problem rozwiązać na dwa sposoby. Żeby to tak bardziej się rozjaśniło, mam tutaj kodzik zakomentowany, jak to wygląda. I jak widzisz, mam tutaj przykładowo w tej metodzie tutaj mi wyląduje konkretne query, które mi pobierze wszystkie wpisy z mojego bloga. Tutaj będzie rezultat, czyli lista wszystkich moich wpisów. No i tutaj ten konkretny handler, który mi to wszystko obsłuży i zapewne z repozytorium wyciągnie mi te wpisy. I ok, możemy zobaczyć, że pierwsza rejestracja dla takiego interfejsu, który przyjmuje takie konkretne query i taki rezultat, będzie taki handler, get all post query handler i to mi się zarejestruje i potem będę mógł to oczywiście wyciągać na podstawie no, tego klucza. Ok, potem tutaj dodaję sobie tą delegatę dla takiego query, dla takiego rezultatu i mówię, że ta delegata jest wskaźnikiem do tej metody handler w tym handlerze. Tutaj jak sobie go właśnie wyciągnę go w taki sposób, będę miał to i tutaj ta metoda handler mi się tutaj uruchomi. I podobnie jest z poleceniami. Z poleceniami jest jednak troszeczkę łatwiej, ponieważ, jak mówiliśmy wcześniej, komendy niczego nie zwracają, więc <laughs> nie trzeba tutaj w typach generycznych tego rezultatu podawać. Przykładowo tutaj masz ten command handler. Jak widzisz, ta delegata przyjmuje tylko mi polecenie, nie ma tutaj rezultatu, no bo nie jest mi potrzebny, jest tylko tutaj potrzebny tylko token wycofujący operację asynchroniczną. Jak ta rejestracja wygląda, jak ta metoda pomocnicza wygląda? Jak już tutaj sobie rejestruję, że dla takiego interfejsu, który przyjmuje tutaj konkretne polecenie, jest taki handler i tutaj znowu tu rejestruję tutaj sobie delegatę, który jest wskaźnikiem do tego command handlera, który zarejestrowałem tutaj wcześniej i do tej metody handle. OK. I jak to by wyglądało, jakbyśmy tutaj podawali jakieś prawdziwe rzeczy? No, że ja sobie tutaj trafia właśnie moje polecenie dodawania nowych wpisów na mojego bloga. To jest konkretny handler dla takiego polecenia. OK. I mówię, że dla tego interfejsu, który jest tutaj, dla tego polecenia jest taki handler, a tutaj mówię, że dla tej delegaty ona wskaźnikiem jest do tego handlera i dla tej metody handle i właściwie tutaj cała magia, jak widzisz, się tutaj znajduje. A teraz idziemy z górki do przodu.
A teraz pokażę Ci konkretne polecenia oraz query, które istnieją, jak widzisz, jako klasy. Zobaczmy, jak wygląda pobieranie wszystkich naszych wpisów, jeżeli chodzi o definicję zapytania. Jak widzisz, w tej definicji mam informacje o tym, jak to powinno być posortowane. Mam tutaj sortowanie po tytule, po dacie, po autorze oraz specjalne sortowanie error, które mi sprawdzi, czy jeżeli niczego sobie nie zwrócę, to potem odpowiedni kod HTTP zostanie zwrócony przez ASP.NET Core'a. To tak zrobiłem z ciekawości, takich jaj nie musisz robić. To jest aplikacja demo. I mamy także tutaj informację, na jakiej obecnej stronie oraz jaka wielkość strony, ile elementów powinno być na innej stronie, jeśli chodzi o nasze wpisy, jakbyśmy obsługiwali sortowanie w naszym REST API. Jak widzisz, jest to rekord, więc to troszeczkę skróciło kod, ale warto zaznaczyć, jaka jest różnica między rekordem a klasą. No polega na tym, że te wszystkie właściwości są niezmienne. Jakbym chciał je potem zmienić, to muszę utworzyć sobie nowy obiekt, a to mi pomoże właśnie tutaj metoda with. Tutaj pobiorę sobie jakiś filtr, czy tam te sortowanie, strona, rozmiar tej strony i sobie potem utworzę nowy ten obiekt getAllPostQuery przy pomocy tej mojej metody statycznej. Ok, ale jak wygląda handler? No handler, jak widzisz, musi implementować interfejs IQueryHandler, tutaj poinformować, dla jakiego konkretnego query oraz co tutaj ma być zwracane. W tym przypadku jest to lista naszych wpisów. Tutaj wstrzykuję sobie repozytorium, ok, będę miał te repozytorium. Tutaj poinformuję sobie w konsoli, że tak, tutaj w tym kodzie w miejscu sobie wylądowałem. Potem pobiorę te wszystkie swoje wpisy, potem w zależności od tego, jaki tu był typ wyliczenia, to sobie go posortuję. Tutaj właśnie jak widzisz, jak jest error, to po prostu zwrócę sobie pustą listę i zobaczę, czy dobrze obsłużę w ASP.NET Core, a potem w zależności od tego, co tu się wydarzyło, no po prostu sobie tutaj to listę sobie zwrócę w zależności tutaj od tych wszystkich ifów i else'ów. Ok, tak widzisz, wygląda obsługa naszego query. Teraz zobaczmy, jak wygląda nasze polecenie. Nasze polecenie, jak widzisz, też może być rekordem. Czemu nie? Jak widzisz, tutaj te wszystkie informacje są w sumie takie same jak w naszym normalnym wpisie. Czy mamy tutaj ID, autor, data, adres i ocena. Ok, to wszystko tutaj się także znajduje. I nasz handler, jak widzisz, musi implementować interfejs ICommandHandler dla konkretnego polecenia. Ok, wstrzykuję sobie nasze repozytorium, tutaj sobie informuję, że tak, wylądowałem w tym miejscu w kodzie, żeby to w konsoli zobaczyć. Tworzę sobie właśnie instancję mojego wpisu na podstawie tego właśnie requesta polecenia, ok. Potem dodaję to do repozytorium i właściwie robię returna, żeby poinformować, że tak, ten kod się tutaj wykonał, bo jak pamiętasz, value task tutaj niczego w poleceniu nie zwracamy. I to wszystko, jeśli chodzi o polecenia i query. Jak widać, jak to wszystko działa. Teraz zobaczmy, jak my to instalujemy. Ok, jak widzisz, mam tutaj metodę rozszerzeniową addQueries, który korzysta właśnie z tej metody addQueryHandler, którą omówiliśmy całkiem niedawno. Pamiętasz, ona tak wyglądała. I tutaj właśnie informuję, że dla tego konkretnego zapytania ma być to zwrócone i taki konkretny handler ma się wykonać. I ok, to wszystko. Potem możemy dodać oczywiście polecenia i analogicznie add command handler dla konkretnego polecenia taki handler ma się wykonać i potem w aplikacji naszej ASP.NET Core. Tutaj, jak widzisz, skorzystamy z tych metod. Tutaj Builder Services będziemy informować, tak, chcę tutaj właśnie użyć tych wszystkich query z tamtego projektu, chcę tutaj użyć wszystkich moich poleceń. I jak widzisz, tutaj jeszcze mam kolejną metodę rozszerzeniową, ona pochodzi z tej warstwy infrastructure, która po prostu nas poinformuje, że nasze repozytorium tak naprawdę operuje na tej klasie statycznej. Jak widzisz, tutaj to tylko dodamy do tej listy, a tutaj przy metodzie get możemy zobaczyć, że zwracam sobie listę wpisów, która tak naprawdę jest klasą statyczną, ok. I tutaj sobie po prostu to wstrzyknę. Jakby chciałem potem mieć obsługę bazy danych, to oczywiście mógł tutaj potem użyć innej metody rozszerzeniowej, innego jakiegoś projektu, a tą część kodu potem zakomentować. Ja do testów naszego REST API skorzystałem ze Swaggera. Jak widzisz, tutaj mam te metody związane ze Swaggerem, rozszerzeniową a Swagger, get, add endpoint, API Explorer, bez tego mi to nie zadziałało. Później jak to wszystko zbuilduję, to tutaj jeszcze muszę poinformować, że korzystam sobie ze Swaggera i jego Swagger UI. Możemy to zobaczyć, że paczka NuGet, co my właściwie mamy zainstalowane, żeby ten Swagger ma zadziałać. Jak widzisz, takie trzy paczki: Swagger, Swagger Gen i Swagger UI. Ponieważ budujemy aplikację minimalną, znaczy to, że tutaj nie mamy żadnych kontrolerów. Cała rejestracja, pod jakim adresem HTTP, co ma się wykonać, no działa się przy pomocy metody mapGet i mapPost. Czyli dla takiego adresu wykona się zapytanie HTTP GET i wykona mi taką metodę. Dodatkowo dla tutaj Swaggera informuję, że tutaj ta metoda może wyprodukować status 200, czyli wszystko jest ok, status 400, czyli request był zły, albo 404, że zostało coś nieznalezione. Tutaj mapPost informuje nam, że dla zapytania HTTP post wykona się taka metoda i że mogą być zwrócone takie statusy. Więc zobaczmy, co to tak naprawdę te metody nam tutaj robią. Jak widzisz, tutaj pierwszy raz mamy użycie wstrzykiwania zależności do metody. Zrobiłem kiedyś taki film na temat wstrzykiwania zależności w ASP.NET Core i mówiłem Ci, że zazwyczaj robi się tylko wstrzykiwanie do konstruktora. Tutaj wyjątkowo robimy wstrzykiwanie do metody. Dzięki atrybucie from services to zostanie nam obsłużone. Znajdziemy konkretny handler dla takiego query, który nam zwróci nam listę wpisów. I ponieważ wiemy, że taki query handler został zarejestrowany, to wszystko tutaj będzie w porządku. A zapytania HTTP GET pobierzemy także tutaj informacje, nie może o sortowaniu, o tym, na jakim obecnie jesteśmy stronie oraz o rozmiarze strony. Chociaż jak zapewne się przyjrzałeś mojemu kodzikowi, to zapewne zauważyłeś, że właściwie te dwa parametry nie są w ogóle obsłużone. Jest to zabieg celowy. Chodzi o to, żeby także Ci pokazać, ile parametrów można wysłać poprzez HTTP GET, mimo że ich tutaj nie obsługuję. Ok, i co? Tak naprawdę robię tutaj query, wykonuję je. Tutaj przesyłam sobie te informacje na temat tego, jak to ma być posortowane, jaka to jest strona, jaki to jest rozmiar strony. Jeżeli rezultat jest pusty, to właśnie w tym miejscu sobie zwrócę rezultat 400. Jak widzisz, tutaj sobie zwrócę no, tak jakby taką definicję ASP.NET Core rezultatu, która ma także informację o tym, jaki to jest status HTTP. A dodatkowo tutaj w tym wewnątrz tego rezultatu, jak wszystko jest w porządku, ok, to właśnie zwrócę sobie także tutaj wewnątrz niego listę wszystkich moich wpisów z mojego bloga. Ok, a jeśli chodzi o obsługę dodania naszego wpisu, tutaj widzisz, jest wstrzykiwanie znowu do metody from services. Poszukam sobie handlera takiego konkretnego polecenia.
Jeśli chodzi o tutaj to, co ma być wysłane w tym HTTP poście, to jest cały ten request, ta definicja, czyli ten ID postu, zawartość tego wpisu na blogu, tytuł tego wpisu i tak dalej. Tym jak widzisz, add post na pewno to będzie zawarte. Nawet możemy tutaj F12 sobie kliknąć, żeby sobie przypomnieć, co się znajduje w naszym poleceniu. Ok, potem wewnątrz tego handlera umieszczamy te polecenie i przesyłamy sobie jeszcze ten token, jakbyśmy chcieli się wycofać z tego zapytania asynchronicznie. I jak widzisz tutaj, nieważne, co tutaj się wydarzy, te polecenie zawsze nam zwróci status OK. I wtedy możesz się zastanawiać, może fajnie by było, gdyby te polecenie nam zwracało jakiś status walidacyjny, bo być może no, ten request został źle skonstruowany. A nie tak, że po prostu odpalamy te polecenie i właściwie zapomnieliśmy, że to zrobiliśmy, zawsze tutaj będzie OK. Jedynym takim wyjątkiem, że no, jeżeli ten handler wyskoczy mi to jakiś wyjątek dotnetowy, no to wtedy będę miał 500, nie będę miał tutaj statusu 200, ale załóżmy, że wszystkie wyjątki obsłużymy, no to możemy powiedzieć, że to jest rzeczywiście fire and forget i zawsze będziemy mieć tutaj OK. Być może na polecenie wypadałoby jeszcze zwrócić status walidacyjny, że rzeczywiście wszystko poszło dalej w porządku i polecenie się wykonało, bo w takim wypadku, dobra, wykonaliśmy te polecenie i żeby sprawdzić, że rzeczywiście ten wpis się dodał, no to musielibyśmy tutaj potem sprawdzić, czy ten wpis się znajduje na tej na przykład liście. I tak byśmy zweryfikowali, czy polecenie wykonało się poprawnie. W tym przypadku jednak nasze polecenia niczego nie zwracają, trzymamy się tej filozofii CQRS bardzo mocno i to tak wygląda. I ponieważ mamy tutaj wszystko, co nam jest potrzebne, to zobaczmy, jak właśnie ten Swagger nam to wszystko wygenerował, tą całą wspaniałą formatkę do testów. Jak widzisz, mam tutaj właśnie moje zapytanie get all post, add post, OK. To tutaj możemy wstawić jakieś informacje. Jak pamiętasz, dla czwórki powinien być błąd, czyli tak naprawdę zwrócimy pustą swoją listę, a pusta lista to jest HTTP 400. Natomiast jeżeli zwrócę tutaj sobie na przykład 0, czyli nie będę miał żadnego sortowania, to znaczy, że zwrócę sobie całą listę wszystkich tutaj moich wpisów z tej klasy statycznej i będę miał status 200. Teraz zobaczmy nasze polecenie, które nam dodaje ten wpis. OK, zróbmy try out. Jak widzisz, mam definicję JSONową tego add post command. OK, robię executa. Jak widzisz, mam status 200, znaczy to, że mój wpis się dodał do mojej tej klasy statycznej. Możemy nawet to właśnie teraz zweryfikować, czy tak rzeczywiście jest. Tutaj poszukajmy sobie, czy mamy taki pusty, tak, jak widzisz, on się tutaj nam dodał. I to wszystko, jeżeli chodzi o użycie command query przy pomocy tylko czystego C Sharpa. Teraz omówię także zdarzenia. Coś, co się pojawiło w naszym filmiku ostatnim, którym omawialiśmy CQRS-y. No bo co ma się wydarzyć, jeżeli command ma wykonać kolejny command? No właśnie, może pora dodać także zdarzenia. Także polecenia wykonają nam zdarzenia, a zdarzenia wykonają nam kolejne polecenia, żeby to było bardziej oczywiste. Zobaczmy, jak ja to zrobiłem.
Oto nasz problem. Mamy więc polecenie, które nam dodaje nowy wpis na naszego bloga i chcielibyśmy, żeby te polecenie wykonało nam kolejne polecenia. Czyli potem, jak dodaliśmy nasz wpis na naszego bloga, chcielibyśmy ten wpis potem wysłać do sprawdzenia gramatycznego, chcielibyśmy potem ten wpis na przykład wysłać do sprawdzenia SEO, czy on jest dobry dla naszych wyszukiwarek, ale jak to zrobić, bo jak widzisz, może łatwo zrobić tutaj jakiś bałagan. Skąd potem będziemy wiedzieć, jakie polecenia uruchamia nam kolejne polecenia? No na pomoc nam przychodzą zdarzenia domenowe i możemy powiedzieć, że ok, dodanie wpisu zaszło, jest to coś, co wykonało się już, jest w czasie przeszłym i na podstawie tego zdarzenia wykonujemy potem kolejne polecenia. Analogicznie potem moglibyśmy zrobić cały potem dalszy potok, że potem byśmy mieli na przykład, że sprawdzanie gramatyczne się wykonało, sprawdzanie SEO się wykonało i te zdarzenia wykonają kolejne polecenia i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to Cię interesuje, to zapraszam Cię na ten mój filmik, a teraz zobaczmy, jak to zrobiłem w czystym C Sharpie. Dodałem sobie po prostu kolejny projekt, a w nim definicję konfiguracji naszych zdarzeń. Jak się domyślasz, Event Handler w sumie powinien działać podobnie jak i CommandHandler i rzeczywiście tak jest. Jedyna różnica w kodzie to jest po prostu nazewnictwo, a ja zrobiłem proste copy wklej, więc to nie było tak naprawdę dużego kodzenia. I nasz event handler, jak widzisz, przyjmuje tutaj definicję danego jakiegoś zdarzenia i tutaj będzie miał metodę handler, która niczego nam nie będzie zwracała, po prostu będziemy mieć tutaj informację, jakie kolejne polecenie mają się wykonać, gdy te zdarzenie nam zaszło. Jeśli chodzi o konfigurację, ona jest podobna do tego, do poleceń, po prostu sobie dla danego tutaj zdarzenia, danego handlera sobie to wszystko zarejestruję. Tutaj, jak widzisz, mam analogiczną delegatę, jak tutaj w CommandHandler i ok, tak to wszystko wygląda. Po prostu zrobiłem prosty copy wklej i stworzyłem sobie inną definicję. Teraz zajrzyjmy do naszego projektu tutaj Application Core, bo tutaj Functions Post możemy zobaczyć, że mamy nowy folder zdarzenia, a i musiałem oczywiście dokonać małej modyfikacji. Jak widzisz, do folderu command doszły nam także nowe polecenia, te właśnie do sprawdzenia SEO, do sprawdzenia gramatycznego. Jak mamy, jeżeli to jest definicja polecenia, to jest definicja jego handlera, ok, ale zobaczmy tak naprawdę, jak wyglądają nasze zdarzenia. Nasze zdarzenie, jak widzisz, jest rekordem i tylko ma informację na temat tego, jaki wpis został utworzony, ok. A jeśli chodzi o handler tego zdarzenia, no to tutaj już troszeczkę jest więcej. Jak widzisz, on implementuje interfejs Event Handler, czyli wiem, że to jest zdarzenie. Tutaj, jak widzisz, wstrzyknę sobie konkretne te polecenia dla takich tutaj gramatycznego sprawdzenia, dla sprawdzenia SEO i będę tutaj wiedział, co to jest w wyniku wstrzykiwania do konstruktora, a potem tutaj w metodzie handler, jak widzisz, będę miał tylko informację o tym, że tak, jestem tutaj w trakcie wykonywania tego zdarzenia i wykonam tutaj odpowiednie te handlery przy pomocy tej metody handler. Tutaj wyślę te tutaj polecenie, które Tutaj będę miał na podstawie tego zdarzenia i tak naprawdę będę miał właśnie ten cały potok, że polecenie dodania mojego wpisu wykonało te zdarzenie, a te zdarzenie tutaj ma informację o tym, jaki wpis został utworzony, więc on wysyła do mojego polecenia sprawdzenia gramatycznego i do polecenia sprawdzenia SEO. I to wszystko, no naprawdę to jest taka sama logika, którą omawialiśmy w tamtym filmiku, zapewne już się domyślasz w jakim, bo już to być może czwarty raz o nim mówię. I okej, mamy te zdarzenia. Możemy tylko jeszcze zobaczyć, że w naszej definicji handlera tutaj dodania naszego wpisu oczywiście musimy mieć obsługę naszego zdarzenia, więc tutaj wstrzyknę sobie ten event handler dla dodania naszego wpisu i potem naprawdę potem jak to wszystko zrobiłem, zrobię tutaj awaita, zrobię ten handler, utworzę sobie te zdarzenie i umieszczę ten wpis, który tutaj utworzyłem. Czyli tak, tutaj te polecenie nam wykona te zdarzenie, a potem możemy zobaczyć, że te zdarzenie nam wykona te dwa polecenia, a te dwa polecenia tak naprawdę tylko będą mieć informację, że tutaj to się rzeczywiście wydarzyło, a nic nie będą zwracać, że wiadomo, to jest przykład demo, my nie chcemy tutaj robić czegoś bardziej zaawansowanego, ważne, żebyś ty zrozumiał, co my tutaj tak naprawdę robimy. Czyli na podstawie tych informacji konsolowych powinniśmy zobaczyć cały ten potok procesu biznesowego, więc odpalmy naszą aplikację, odpalmy naszego Swaggera, uruchomimy nasze polecenie add post i zobaczymy w konsoli, czy rzeczywiście będziemy mieć ten potok, że polecenie nam wykonuje zdarzenia, a potem zdarzenie wykonuje nam kolejne dwa polecenia. W Swaggerze zrobiłem polecenie add post i mogę zobaczyć cały potok działania mojej aplikacji. Jak widzisz, polecenie się uruchomiło, te polecenie potem stworzyło mi zdarzenie dodania mojego wpisu, potem te zdarzenie wykonało mi kolejne moje polecenia, wysłałem mój wpis do sprawdzania gramatycznego i mój wpis wysłałem potem do sprawdzania SEO. I tak mam jasny potok działania mojej aplikacji, który jest bardzo przydatny, jeżeli korzystasz z event stormingu. Słuchaj, dla mnie świąt jeszcze nie ma, albo nawet ich jeszcze nie było, ale ty zapewne to oglądasz po świętach.
To jest przyszłość, czy to jest przeszłość?
Dlatego życzę ci miłego roku.
I ja też ze swojego mrocznego wymiaru.
Bądź zdolny, sprytny i mądry, bo wiem, że stać cię na dużo więcej. Ogarniesz ten nowy ład, ogarniesz swoje studia, spotkasz kobietę swojego życia, nawet jeżeli już taką spotkałeś, to spotkasz drugą. Jeżeli jesteś kobietą, to zapewne spotkasz fajnego faceta, a jeżeli masz inną orientację seksualną, to już spotkasz super partnera. Tego ci życzę. Jeśli robisz prawo jazdy, to spokojnie uda ci się. U mnie to trwało 14 miesięcy. Pokonać te wszystkie przeciwności losu. Pamiętaj, jesteś niezniszczalny. I ty także możesz mi pomóc, skoro jesteś niezniszczalny. Daj mi komentarz do tego filmiku, żeby zwiększyć jego zasięgi, żeby więcej osób wiedziało, jak można napisać aplikację CQRS używając tylko C Sharpa. Więc trzymaj się, mój samuraju, i daj mi komentarz. Do zobaczenia w następnym filmiku. Hejka!